Siemano! Z tej strony Arni. Dziś powiem wam o moim problemie. Nie mam z kim nagrać odcinka z Minecrafta. Wiem, że to smutne, ale dobra. Prosiłbym o napisanie komentarza, jeśli ktoś by chciał nagrać ze mną odcinek Minecraft. Każdemu postaram się odpowiedzieć. I kto kogo wybiorę, napiszę mu. Najlepiej jakby wszyscy podawali swój Skype. To bym mu napisał, czy nagrywam, czy nie z nim. To wszystko na dzisiaj. A jeszcze jedno. Postaram się wrzucać więcej filmików na YouTube. Dobra, teraz skończę. Nara. Z tej strony Arni nagrywał. Dobra, nara już na serio, narka.